Kościół Świętego Jakuba. Die Zeit, akurat wyszłam z domu. Die Zeit, Helmut Schmidt Haus. Uhonorowanie piątego prezydenta Nowych Niemiec, powstałych pod okupacją amerykańską 23 maja 1949 roku, w 33. rocznicę powstania w Oświęcimiu, kaplicy obozu dla uchodźców, w której został kapelanem ksiądz Jan Świerc, proboszcz Karola Wojtyły, który był w Oświęcimiu 23 maja 1962 roku, Salezjanów, którzy byli aresztowani 23 maja w 1941 roku, przetransportowani do kościoła, do więzienia w Montelupich. Stamtąd wywiezieni 26 czerwca w 1943 roku, <laughs> pierwszym roku na likwidację 27 czerwca w 1941 roku.